Cześć, witam was serdecznie, jak zwykle u mnie napięty grafik codziennie. Jak zawsze w biegu. Jak ktoś widział na story, jak ja czasami pracuję, to pewnie się za głowę złapał, no ale czasami tak bywa.
Nie rób tak z moim lodem!
Tak. Z jakim lodem? A no właśnie, nie, z truskawkowym to nie wolno tak robić.
Truskawkowym.
Tak jak tradycyjnie się spieszę, tak tradycyjnie zawsze czegoś zapomnę, więc muszę niestety wrócić się po domu. Do domu, po domu, po domu się muszę wrócić, tak.
Po co on ma kapelusz?
Wziąłem dla babci kapelusz.
Tata, po co masz kapelusz?
Czu?
Kochanie, ja po prostu... Ja w ogóle zamierzałam spać w nim. A teraz pozbawiłeś mnie kapelusza, w którym miałam spędzić całe wakacje.
Uwielbiam cię nago w łóżku w tym kapeluszu, więc wiesz. <laughs> To się wytnie. <laughs> Gdzie moja kawka, pysiaczku? Nie otworzę. Wziąłem dla babci trochę zbędnych rzeczy.
Babcia wszystko przyjmuje, więc...
Babcia się ucieszy.
Babcia wszystko przyjmuje zawsze. A wziąłeś te ubrania stare?
Tak, tak, właśnie przede wszystkim wziąłem stare ubrania, bo wiem, że babci to brakowało ostatnio tego pomysłu na stare ubrania, <laughs> więc tak, wziąłem stare. Kurde, nie będziemy tu stać.
Dni narzekała, że ostatnio wyrzuciłeś 3 worki ubrań do PCK zamiast jej oddać.
No, więc na szczęście uzbierałem jeszcze worek cały. Następnym razem jeszcze dowieziemy jeden.
Moje majtki też chce?
O,
A babcia z
Bo mam do
ale
radością wszystkie weźmie.
wywalenia.
nie nagrywaj, ale byś się zdziwił, stary, że ona ma twoje majteczki stare i tak trzyma sobie w szafeczce i przypuszczam, i przypuszczam,
Z urodzenia. Ja takich pamiątek nie trzymam. Kocham pamiątki i moje dzieci, ale no takich akurat gaci nie trzymam. No jakoś mnie to nie wzrusza.
i przypuszczam, i przypuszczam, że czasami sobie wyjmuje.
I przytula. O nie.
<laughs> To było słabe. <laughs> Ale one są złapane. Uważaj, żebyś coś nie wszedł. <clears throat>
Lew jest na farmie?
Nie.
Nie. Co jest jeszcze na farmie?
Oliwier.
Szkoda, że tort jest i co ty robisz?
Wow, no odpisuję, no.
Czyli to, co robisz zwykle i 24 godziny na dobę.
O, dinozaur jest? Nie.
Tak, nakręć jak mój pięknie wystaje, o. Gumka.
Nie, nie jest na liście.
Dobra, teraz ja nakręcę story, tradycyjnie.
To nie jest.
O, o. <laughs> No ale torcik jest do pokrojenia, misiu. A wiesz, jaki w środku jest? Jaki chciałeś, żeby był? No jaki?
Lisa.
No, różowy, tak? Proszę.
Jest rysowy.
A widzisz?
Oznaczyć cię na tu, czy nie chcesz?
Ja wiem to. Ma, ja muszę grać w to.
A ty musisz grać, dlatego ty nie chcesz jeść torta, bo ty musisz grać w to. Hepeczko, tutaj będziecie nagrywała kamera. A, no mnie nie słucha.
Kolejnym razem przywieziesz.
Strasznie mnie wkurza ten komentarz, ten komunikat w ogóle. Jest taki dziwny. Dolej paliwo. A o Happy macha jeszcze raz.
Do Galerii Mokotów zrobić ostatnie wakacyjne zakupy. Mogę wam przeczytać listę. Musimy wymienić walutę, musimy kupić jakiś preparat do opalania, przede wszystkim dla M, żeby nie była cała czerwona jak piesio.
Mama, jestem pieszo. Jestem pieszo.
Musimy kupić jakieś książeczki dla Emisi, żeby się nie nudziła w samolocie. Nowe. Musimy kupić waciki. No i resztę wam nie przeczytam. Dobra, prezerwatywy, jakby Natan chciał się zabawić. <laughs> Żele takie, nie wiem, jak to się nazywa. Tata, przypomnij tą nazwę.
Ja nie wiem, ja nie używam.
Minat B6.
Zrobię się kubkę, zrobię się kupę.
Kupę? Naprawdę chcecie kupę?
Coś tu na lecę.
Coś. No idziemy na te zakupy w końcu przecież, no nie? Idziemy zrobić zakupy, jak zwykle na szybciurka. I później będziemy się pakować dzisiaj cały dziejonek.
Jeszcze idziemy na lody.
Na lody. Uwielbiam lody.
Chcecie zobaczyć na jakie? Pokażę mi się, jakiego masz loda.
Truskawkowego. Idziemy na truskawkowe? Uff, prawie 4 godzinki.
4 godziny tu byliśmy?
No prawie 4.
Żartujesz, wydawało mi się, że pół.
No coś ty, kochana.
A prawie nic nie kupiliśmy.
No, ale nie powiem, ile wydaliśmy. Więc nie wiem, kochana, czemu uważasz, że ja nic nie kupiliśmy.
Maciek jeszcze.
Słuchajcie, jedziemy teraz, wyobraźcie sobie, do Cyfrowe. Cyfrowe.pl to jest nasz ulubiony sklep, przynajmniej Natiego, bo jak ja to tam niekoniecznie, ale on tam to lubi sobie wydać, powiem wam szczerze, <laughs> różne duże kwoty.
A mój ulubiony sklep, a mój ulubiony sklep słon jest okochanci na świecie.
Ale jak mówią, kto bogatemu zabroni. <laughs>
To jest do mnie.
Teraz dla misi.
Ja lubię swój sklep i lubię.
Lubisz swój sklep? A jaki twój sklep ulubiony?
A jaki jest twój ulubiony sklep?
Hlonda.
<laughs> No dobra, mama, teraz kolej na ciebie. <laughs> Słuchamy, jaki jest twój ulubiony sklep? Pytanie, to jest bardzo dobre pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie i wiecie, że nie umiem na nie odpowiedzieć. No nie wiem, to jakbym miała wybrać, to
Po co mnie nie włączy?
2,
powiedziałabym, że Witkac.
Nie włączyliście mi.
1.
No dobra, no to mam powiedzieć moją ulubioną markę. Dobra, mój ulubiony sklep.
Wiesz, że tu też jest taśma ochronna? Zaraz.
Jest jak nowy. Do Hlonda jedziemy kupić te filtry, kremy do smarowania, bo mama wyczytała, że wszyscy tam są podobno najlepsze i wszyscy polecają takie na przykład osoby, które
Nie, są takie na niby klemy.
na niby też są kremy, ale są takie naprawdę też bardzo dobre. I wszyscy polecają. Emilia poleca tamten krem, a Emilia się akurat zna, prawda? Na bubaskach. My to nagrywamy, no więc nagrywamy, że jesteśmy, dobra, jesteśmy pod cyfrowe.pl. O, a Seven Heaven kręci właśnie story. Możecie wchodzić, słuchajcie, śledźcie My Seven Heaven, My Seven Heaven bardzo dużo ciekawych rzeczy wrzuca, mówię wam. Sam czasami oglądam, znaczy ciągle oglądam, żeby nie było. Jak chcecie dowiedzieć, co robi, to wchodzę na jej story, wiesz? Tfu, wiecie? Link w opisie.
Jasne, ja.
Patyczki kupione. O, słuchajcie, oto tyle zachodu. Ale ten, kto używa lustrzanki, to wie, co to znaczy czysta matryca.
A Frudek jest na liście.
Co?
Znaczy, że jest ważne, nie? Żeby była czysta.
Ale czemu ten, kto używa lustrzanki?
No, lustrzanka jest matryca.
A ty ma bez lusterkowca.
Ja pierdolę.
A, przecież faktycznie.
Ja pierdolę.
Przecież,
Ja pierdolę.
Jaj, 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 jaj.
W ogóle sklep.
no, lekcje.
Mieliśmy kupić tylko krem do opalania.
30 minut, kochanie.
A jak zawsze wyszliśmy jeszcze z jakimś nowym gadżetem. Z tego sklepu nie da się wyjść bez niczego.
Tym.
I z tym. A mi właśnie pokazuje, co kupiła. A do czego to służy, kochanie?
Do malowania się wąs i lęk. Lubię taki kolor.
MatWujek jest zestresowany, bo jak zwykle ma robić jakieś zadania.
O, dobra, kochanie, wiesz co, no po co to mówisz?
I jak słychać już właśnie, że jest bardzo zestresowany i no. I gonimy do domu,
Ale
żeby jeszcze mógł popracować w spokoju. A my sobie pójdziemy do paczkomatu po kolejne gadżety wakacyjne, tak?
moje okulary do pływania, nurkowania.
Mów, że robisz zadania.
Potrzebuję przecież chwilkę tylko.
Jasne, że zabiorę. Czyli MatWujek oczywiście jak zawsze robi zadania. Czy one tak, a my czekamy w samochodzie, tutaj mamy o piknik, Emma rzuca klapkami.
I słabie.
Jeszcze żeby nie było, to stoimy jak zwykle na trawie w środku ulicy.
No i weź.
Zobacz.
Widzę.
No takie! No takie fajne.
O, jakie fajne opakowanie. Serduszka. Dobra, wracamy teraz do domu, już właściwie nie wracamy, my już jesteśmy prawie w domu. Właśnie skręcamy do siebie. Czekajcie, żebym nie wjechał w coś.
Bim, bim, bom.
No więc wracamy do domu się pakować, słuchajcie. Mam nadzieję, że spakujemy się w dwie torby. Jak nie, to będziemy musieli jeszcze jutro kupić trzecią. <laughs> Ale liczę na to, że jednak się w dwie spakujemy.
Przeszkadzam!
Nie, nie przeszkadzasz mi.
Bi, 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 bi.
A nawet w sumie nie mówiłem, gdzie wylatujemy. Otóż wylatujemy do...
I Asia!
Akcja! Lecimy do Turcji. Jeszcze nigdy nie byliśmy, więc stwierdziliśmy, że Turcja będzie idealna na najbliższe wakacje.
To jesteśmy na lotnisku. O rany, zarobiłam sobie za małą czapeczkę.
Zobaczę!
Podskakać proszę. O. Okej, dobra, siedzimy w samolocie, słuchajcie. Ale nie było łatwo ogólnie rzecz biorąc. Bo odprawa była po prostu taka kolejka była do odprawy. Gdybyśmy się trochę nie musieli przepchnąć, a właściwie to poprosić innych, żeby nas puścili, to byśmy nie zdążyli na ten samolot. Więc ledwo wbiegliśmy do samolotu, zajęliśmy miejsca, jeszcze ostatnie osoby weszły do środka. No i ogólnie rzecz biorąc, wiadomo jak to w samolocie, wszystkie te formalności przeszliśmy i pilot po prostu nam oświadczył, że mamy start za godzinę. No bo ogólnie rzecz biorąc, w przestrzeni powietrznej jest ograniczony ruch i nie możemy niestety lecieć, więc teraz słuchajcie, siedzimy sobie godzinkę w samolocie.
Mama chce zdjęcia?
Cudownie.
Nagrywajcie to, patrz. Musi coś być, nie? Czystymi rękami.
Siusiu, chcesz?
Gdzie chcesz?
W końcu czas oczekiwania się skrócił, w końcu normalnie lecimy. Mam nadzieję, że szybko A pokaż, jak Lala robi kupę Natankowi. Widział już, jak robi kupę?
Proszę Państwa, witamy w gorącej Antalii, gdzie temperatura wynosi 28 stopni Celsjusza i jest godzina 18:40 czasu lokalnego.
Ty chcesz słyszeć moje ulubione mięso?
Prosimy o
Tak.
Na basenie?
pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do... W imieniu kapitana Cezarego Szostka, całej załogi oraz biura podróży TUI życzymy Państwu udanego
Ciekaw. Mama, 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 ty będziesz potrzebowała ślub. To masz już kotka? Nie kotek.
Boli mnie ząb. Ty się śmiejesz ze mnie. Jak moja fryzura?
Kolejny kompleks! Zęby!
To nie kompleks, tylko to ból. Z powodu zębów nie mam jakiegoś specjalnego kompleksu raczej, z tego co wiem. Może siwizna mi doskwiera. <laughs> Dlatego się farbuje, nie?
Uhu! Tu nie było tak blisko. No, patrz, jak pięknie miga światełka. Tak, pas startowy. Jak mówi dwóch kolesi, jeden mówi do drugiego. Jeden podjeżdża Bugatti, taki kolor, taki... Jeden by powiedział, że złoty, drugi by powiedział pewnie sraczkowaty, nie? I ten koleś mówi do niego, że ten kolor to nie wszystkim się podoba, raczej tak nie bardzo. A ten, co przyjechał tym Bugatti, mówi, a wiesz co? A wiesz co ja takim osobom mówię? Ja ich po prostu pytam, a jaki kolor ma twoje Bugatti? <laughs>
Chodź mi już, proszę cię szybciej, chodź proszę.
Misiaczku, ja naprawdę bardzo uważam.
Ale jestem strasznie zestresowana.
Wbrew temu, co ty uważasz, to ja bardzo uważam. Te kobiety. Właśnie idziemy przez piękne miasteczko. Przy poszukiwaniu już nawet nie wiem czego, szczerze mówiąc, szukamy. Ogólnie rzecz biorąc, po prostu idziemy na spacerek. Co robiliśmy dzisiaj i wczoraj? Jezu, nie pamiętam, łeb mnie znaczy boli. Dzisiaj ogólnie rzecz biorąc musieliśmy troszeczkę poczekać, ponieważ dzisiaj mieliśmy zmieniony pokoik, bo my mamy zawsze takie szczęście, że zawsze zmieniamy pokój kolejnego dnia, ponieważ zawsze trafimy na taki, który nam się nie do końca podoba, bo jesteśmy cholernie wymagający. Więc dzisiaj o godzinie 13 przenieśliśmy się do na szczęście lepszego, wyższego, fajniejszego dużo pokoju, mówiłem. Mamy oddzielony pokój z dziećmi, więc kto wie, kto wie. No, w sensie mama nie słyszała.
Co?
No, a później poszliśmy na basenik, Emi uwielbia basen, ale to jest nudne to, co ja mówię ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy kogokolwiek to będzie interesowało. Powiem wam szczerze, że kiedyś ktoś mi wspominał, że w Turcji są podróbki, <laughs> ale chyba tylu podróbek to ja nigdy w życiu nie widziałem, słuchajcie. Także strasznie to jest dziwne i słabe dla mnie. Możecie za 6 euro kupić sobie szaliczek na przykład od Louis V, albo Fendi, albo Gucci. Tylko pytanie, po co? Idziemy do US Polo Assassini. <laughs> Nie powiem po co.
Przynajmniej jeden normalny sklep, bo wreszcie to były totalne podróbki.
Do 24 zobacz.
O, i godziny takie jakieś normalne. Nie zamykają o 21, jak to bywa.
Powiem, co kupiłem. Co kupiłem? Bieliznę. Nie, nie kupiłem stanika dla żony.
Żona chodzi... Nie, nie powiem tego. <laughs> Kupiłem sobie po prostu skarpetki sobie kupiłem. O tak.
Tak dla mnie.
Znaczy żonie kupiłem skarpetki. A sobie kupiłem gatki, majteczki, bokserki. Takie normalne. Nie żadne erotyczne, tylko normalne, tradycyjne gacie. Majtochy.
Patrz, bałwana jeszcze nie zdjęli.
Bo on zamarzł. On zamarzł i...
Ale że się nie rozpuścił w tych upałach. Złap go za nos.
No on tam... Nie.
Pociągnij go za nos.
Nie. Bo kto wie, co tym nosem robił. <laughs> Widziałeś, jaki obszarpany jest w sensie? No i to było na tyle w tym odcinku. Słuchajcie, my sobie zwiedzamy Turcję dalej. Jeżeli podobał wam się odcinek, oczywiście subujcie, zostawcie łapkę w górę. Tutaj będzie, oczywiście tu będzie dzwoneczek, też koniecznie sobie zostawcie. I co? I słuchajcie, do usłyszenia następnego razu. O. Idziemy.